Hej kochani, zapraszam Was na taki mały haul zakupowy z Dino, bo potrzebowałam paru rzeczy, więc poszłam i wydałam prawie sto dziewięć złotych. I już Wam pokazuję, co się w tej kwocie mieści. Tutaj warzywa takie suszone, włoszczyzna, skończyła mi się, musiałam kupić. Tutaj dla siebie kupiłam takie sudoku. Uwielbiam rozwiązywać sudoku przy śniadaniu. Zawsze sobie rozwiązuję i powiem Wam, że bardziej wolę sudoku niż krzyżówki. Także sudoku, bo już mi się kończy, które mam. Przyprawa do bigosu. Nie była mi potrzebna, ale była w promocji. Yy, także wzięłam po prostu, niech sobie będzie. Nie będę później musiała lecieć i kupować, jak będzie mi potrzebna. Tutaj wzięłam z ciekawości galaretka o smaku limonki i mięty. Także dwa razy. To jest jakaś edycja limitowana, nie widziałam ich wcześniej, także z ciekawości wzięłam ten smak. Dalej tutaj trzy razy makaron spaghetti, bo była promocja, że na makaron y, kuchnia smaku durum dwa plus jeden, także w sumie wyszło mi trzy złote chyba za jedno opakowanie, także skusiłam się. Makarony jeść nie wołają, mogą chwilę poleżeć, to wzięłam. Y, Po co głównie poszłam, to właśnie po ten taki barszczyk w torebce, ekspresowa zupa, bo jutro jest Wszystkich Świętych i ja nie będę gotować, bo nie będę miała czasu, ale mam w zamrażarce yy, paszteciki, krokiety, które robiłam kiedyś i zamroziłam część, bo wyszło mi sporo, więc wiedziałam, że zamrożę sobie na jakąś awaryjną sytuację. No i właśnie y, jutro zrobię paszteciki i do tego barszczyk. I była promocja przy trzech sztukach taniej, także wzięłam. Już siatka jedna wolna. Tutaj Arturowi się zachciało surówki Kolesław. Wzięłam ją na niedzielę, to jest takie to duże opakowanko. I wzięłam dwie sztuki tej surówki, bardzo ją lubimy. Sama też ją robię, ale po prostu nie będę miała kiedy ją zrobić. Także wzięłam te dwie surówki z Grześkowiaka, a one są nawet bardzo smaczne. Wiktorek sobie zażyczył donuta takiego, więc wzięłam. Artur chciał chałkę, ale niestety już nie było, także trudno. Tutaj sól do kąpieli wzięłam z firmy Ewa o zapachu limonki i figi, także ciekawy zapach wzięłam.
Dalej Artur też sobie zamówił mleko czekoladowe, to udało mi się to kupić. Tutaj dzieciom kończą się płatki takie czekoladowe. No a teraz idą właśnie sobota, zamknięte sklepy, niedziela zamknięte sklepy, także nie może zabraknąć, to wzięłam. A i tak po niedzieli yy, jadę do miasta, do lekarza, to wtedy też pójdę do Lidla na większe zakupy. Teraz kupiłam po prostu to, co jest mi potrzebne i co już mi się skończyło. Tutaj mam koperek. Przyda się. Dalej wzięłam w promocji, była kapusta na gołąbki, także wzięłam. Po niedzieli zrobię. Ogórki gruntowe. Będzie tam na któryś obiad po niedzieli. No i ostatnia rzecz, jajka, bo mi się skończyły, a na jutro będą mi potrzebne do obtaczania tych krokietów, także jajka. I tak wyglądają zakupy za sto dziewięć złotych niecałe. Także napiszcie mi w komentarzu, czy widać tą kwotę, czy niekoniecznie. Jestem ciekawa. A tymczasem się już z wami żegnam, bo mam dzisiaj dużo do zrobienia, posprzątać i no po prostu mam moc pracy, że tak powiem. Okej, już nie przedłużam. Życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!